Cześć widzowie, wjeżdżamy na Kometę. Jak widać, wystawców już jest, nie widać przez ten żywopłot, ale wystawców już jest bardzo dużo. Ciekawe, jak będzie z miejscem.
No, nie damy rady.
Nie damy rady się rozstawić prawdopodobnie na trzech, bo chcemy jedno przy drugim. Kometa. Popatrzcie, to jest wielki, wielki parking. Bardzo, bardzo dużo wystawców tutaj się ustawia zawsze.
Idziemy za
To jest alejka D. Prawdopodobnie się tutaj będziemy pakowali w D, bo jest wolne. Czyli jednak czekało na nas miejsce. Super. Tak się prezentuje nasze stoisko w dniu dzisiejszym. Rozstawienie się zajęło około 2 godzin. Masakra. Jest chwilę po 7. Ludzi na razie malutko. Malutko. No ale wiadomo, wczesna godzina. Mystery boxy wzięliśmy za 2 dyszki. Nowe fanciki. Co nieco ich znacie. Później myślę, że odpalę trochę streama, zobaczymy. Postaram się pokazać Wam, jak wygląda ten targ. Tak z grubsza, idąc powierzchownie. Jaki on jest duży. Dla przypomnienia, jesteśmy w Toruniu, przy ulicy Grudziądzkiej, przy centrum handlowym Kometa. W każdej alei mnóstwo wystawców. Spójrzcie, ze wszystkim. Alejka J, my jesteśmy w D. Do D was oprowadzę. Zbliża się w ogóle godzina szczytowa. Coraz więcej ludzi się schodzi. No zaraz przyjdę. Zaraz przyjdę, już jestem prawie przy alei. No pa. Miałem telefon, klient pytał o cenę. Naprawdę cuda można znaleźć. Po godzinie 10 multum ludzi przyjdzie. Zawsze tu jest full. Polecam ten targ ogólnie wszystkim, którzy lubią te klimaty. Już jest D.
Jesteśmy pod niebieskim namiotem po prawej stronie. Tam jeszcze trzy alejki są. U sąsiadów jest taka piękna puszka. Od początku targu ją podziwiam. Mega. Ludzi powoli przybywa. Udało się sprzedać pierwsze rzeczy. Jest godzina 9. Także dobrze. Na streamie pytaliście o rowery. Padło pytanie bynajmniej od jednego użytkownika. To wam pokażę, jakie tu szło dostać. Cwancyk z papieżem. No, cena jest 6,5 stówy. Tutaj mamy jeszcze gazelę. Tawusa. Takie sprzęciory tu były naprzeciwko naszego stoiska. Już jesteśmy po targu. Większość wystawców spakowana. Większość, właściwie wszyscy. Zostawiamy porządek i wracamy do domu.